Tak więc obudziłem się tutaj. No dobra. Okej. Wszystko wiadomo. A, piłeczka. No przecież. To ma trochę więcej sensu. Dobra, chodźmy w drugim kierunku. Przyczajmy się tutaj może. Zależnie z której strony kto będzie wchodził, co nie? Czy to się zatrzyma? Czy to się popsuło? Aha, okej. Tak trochę wygląda, jakby się popsuło.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Echo three, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Weźmy sobie cuksy cuksy.
Waiting room of three S C P subjects.
Okej, dobra. O, gramofon do rozmowy z zmarłymi. To jest nowy S C P. Piłeczka. Nie mam, nie mam żadnej karty ogólnie. A, tu zaczynaliśmy. W C. Nie będę tam sprawdzać, bo to wszystko już dawno przeszukane jest. Wyjście B. Wygląda jak otwarte, ale to, to jest zmyłka tak naprawdę. Bo to jest podwójna szyba. O, jest. O proszę. I nawet jest karta. Walała się. O proszę. Nawet pistolet ktoś zostawił. No proszę, jak miło. Jakby dużo osób marło. W tajemniczych okolicznościach. Delvex, Imir.
To też wyrzuciłem? O kurwa, trzy cukierki. No dobra. To to weźmy, a to zamknijmy może po prostu.
S C P nine contained successfully.
A, broń się nie tegowała.
Containment Unit Echo three.
O, S C P zero cztery dziewięć zabezpieczony. zero cztery dziewięć to jest chyba mi nieśmiałek, prawda?
One out of three generators active.
A nie, jest jednak broń. Chyba się jednak zupdate'owała broń. O, i patrzcie, co mamy nawet. Dobra, idziemy. Będziemy jeszcze jak debile tu czekać. Możemy pójść co najwyżej do karabin, karabinowni. Co to jest? Okej. Aha, czyli to chyba zabrane po prostu zostało już. A zobaczmy, co to jest. A, S C P pięćset. To se weźmy. No moglibyśmy stąd zwiewać. Tylko wiecie, jaki jest problem, że jestem totalnie uzbrojony, nie uzbrojony. Tutaj chyba i tak był drugi gate. Tak mi się coś kojarzy. To chyba... A, piłeczkę możemy wziąć. No dobra. W sumie czemu nie? Cukierki. Hm. Oho, o właśnie. W sumie tego szukałem. Weźmy kamizelkę. To możemy wyrzucić. O, weźmy se to. Trochę amunicji. No i chyba granat, co nie? Moglibyśmy teoretycznie wziąć radio, żeby ich podsłuchiwać. Ale musielibyśmy wtedy... Dobra. Miejmy radio, chodźmy się przejść.
Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, jak szybko zginiemy. W cukierkach nie było gramofonu? A był. Kurde, macie rację. Gramofon? Świetny pomysł. Ale macie łeb. Idziemy do gramofejfu. A, walić te radio.
Out of three generators activated.
Halo? Halo, jak? Czy mnie słychać? Halo, słychać mnie? Halo! Jak to gówno działa? Halo, a teraz mnie słychać?
Teraz cię słychać, zostałeś sam na trzech M T F-ów i dwa S C P-ki.
A. Dobra, trzy M T F-y i dwa S C P. A jakie S C P?
S C P dziewięć trzy dziewięć i sto sześć.
sto sześć i dziewięć trzy dziewięć.
O, przy, ten Hiszpan, Hiszpan jest w, w Omedze, Hiszpan jest w Warheadzie, reszta jest w entrance'ie.
Wszyscy w entrance'ie prawie, że. No, w entrance'ie.
Dobra. Okej.
No i dekontaminacji nie będzie, więc...
Przyjdziemy wspomóc. Yy,
Dekontaminacji nie będzie.
Dekontaminacji nie ma.
A co się stało z dekontaminacją, że znikła?
Mobile Task Force Unit eleven Alpha one has entered the facility.
Dobra, wychodzę w każdym razie. Bez odbioru.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation until an M T F squad reaches your destination.
To się nazywa wiedza absolutnie.
Awaiting recontainment of two S C P subjects.
To jest S C P pięć siedem sześć.
Three out of three generators activated. All generators have been successfully engaged.
Zaraz się pewnie zrespię M T F i tyle będzie z mojej wielkiej ucieczki. Ale i tak mi się wydaje. Ale? W sumie to nie wiem. Ejbi się mnie spodziewał mnie. I uciekłem, co nie? O kurwa. Oni się chyba z opóźnieniem respią. No cóż. Chyba za późno, za wcześnie rzuciłem, tak mi się wydaje, wiecie? O kurde, ale mnie wystraszyłeś! Jaką bałkę. Dobra, jestem sam prawdopodobnie, wiesz? A, a ci się zrespili, M T F-y.
No nie, bądź
Ogólnie, gruba. Gruba akcja, trzeba ich rozdupczyć. No. Taka situation. Wiesz, gdzie jest B, gate B? Dobra, to trzeba się przyczaić.
Tak mi się wydaje, że się zrespili, bo helikopter lądował, ale w sumie komunikatu nie słyszałem. Ile osób żyje, nie wiesz? Okej. Chyba że się nie zrespili, ale kurde, widziałem helikopter, no. Na serio, widziałem helikopter. Ktoś kurde żyje i się ukrywa, Gałgan.
S C P one zero six contained successfully.
sto sześć zabezpieczony? Aha. Ej, ktoś jeszcze nie żyje?
E, Amongo tylko żyje i już zginął.
A kto to był?
E, M T F.
A, Nie mogłem go znaleźć.
się cały czas.
Nareszcie.
Nie mogłem.
Nie można.
Ale A B, nieźle się zdziwiłeś się chyba, co nie?
Ale czym się zdziwiłem?
Że cię zabiłem, jakby tak wyszedłem.
A, a, no to ta.
To była dobra runda.
Śmieszna runda była.
Boże, jaka ta runda była długa.
Ale była super, mi się super
Czy możemy nie dawać już więcej Jakubałkę na S C P?
No właśnie, za każdym razem jak ktoś inny jest na S C P, to tajemniczy, no musimy się pozbyć jakiegoś S C P, bo za dużo was.
Przepraszam, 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 przepraszam,
no,
no,
w poprzedniej rundzie, w poprzedniej rundzie oddałem S C P K.
To, nie, no Jakubałkę...
czy jeszcze we wcześniejszej, tak,
Tutaj S C P ki były, to też scam.
Ej, ktokolwiek, ktokolwiek inny, nie, nie można być dwa razy S C P-kiem, nie?
Ja już byłem S C P-kiem
najbliższych pięciu lat tymczasem tajemniczy, po raz piąty w ciągu w tej samej godziny.
Ja
W sumie ja mogę.
Ale dosłownie ja miałem jedzenie, więc...
Smacznego.
Ta, jedzenie, ty jesteś kurwa jedzenie.
O, króciutko cię wyjaśnił.
No.
Ale cię wyjaśnił, co nie?
Wow.
<laughs> Ale mu powiedziałeś.
No.
No, Zga trochę, trochę cię zgasił ogólnie,
Nie ma, też sobie
Dobra, Delvex, od dzisiaj będziesz S C P-kiem, dobra, robimy Delvex na S C P K.
Delvex.
Nie, żadną nie
Delvex to S C P. Delvex.
Ua.
O, nawet nie musiałem...
Dobra, chodź, robimy, robimy średniowiecze.
Nawet nie musiałem force, to będziesz S C P-kiem.
Szybko!
Ale Dream Team.
No, Czas wyznaczyć sprawiedliwość!
No nie wiem, czy zdążymy wyznaczyć, jak na nas jaszczur wyskoczy.
Szybko!
Comeback jak ten, jak Sandwich poszedł, wtedy w poprzedniej rundzie poszedł do ciała Kruszyma i powiedział he, martwy Kruszym. Ja go, ja, ja, ja go zabiłem i powiedziałem, że ha, ha, ha sandwich. I ty powiedziałeś wtedy ha, martwy Kruszym, martwy sandwich. <laughs> Było tak dobre.
Dobra, mamy... Nie ma monetek w lewym exicie, jak co.
Kurwa! Uciekajcie!
Cześć.
Jest plaga, plaga, powtarzam! Plaga jest wygłodniały!
Plaga i zero dziewięć trzy.
Plaga!
To go, no to go strzelamy. O tu, o tu dziadu. Kajś po los, głęboko. Eee!
Kurwa! A, zapomniałem, że w tej grze nie można kucać. Tyle z tego. Tyle z zdręczenia, zdręczenia personelu klasy D. Nie podręczysz personelu klasy D, bo nigdy się tam nie dostaniesz. Prawda? Pewnie przemienił jako bałkę, mogłem tam przyczajcie. To bym, to bym go ostrzelał trochę chociaż. Pewnie mi tu na mordę zaraz wyskoczy. Aha. Jak tu nie ma zejścia znowu do lighta. Jest, mamy to. V H S? Ale już nikt nie gra w V H S, to była jednorazowa akcja. Z tym V H S-em. Kurwa, ale mnie wystraszyłeś! Bogowie! Uwolniłem cię, powinieneś mi być wdzięczny, byś był tam zamknięty na wieki! Powinieneś mnie nie zabijać!
No, A B się zemścił. Zemsta i bieg.
Elo, co się dzieje? Jak wygląda situation?
Dobre pytanie, troszeczkę mi się przesnęło.
Co tu się dzieje? Halo, halo, dzień dobry.
Gra się kończy właśnie, bo uciekałem ostatniej klasy D.
Tak?
Tak.
Nie zabiliśmy ich?
Nie zabiliśmy ich.
No to nieźle.
Pomagamy.
A mieliście jedno zadanie.
Bo i tak jest koniec gry.
Dobra, koniec.
Wiesz, Bladii nie mogłem się powstrzymać. <laughs> To było tak piękne.
Ale najlepsze jest to, że ja nie zamknąłem ciebie, jednak nie wiedziałem, że tam jesteś, co nie?
No właśnie, ja tak tylko czekałem po cichutku, tak czekałem, aż ktoś mi otworzy i tak.
Ja cię kręcę, przypał mega.
Była dobra runda.
Jakubałkę to było niemiłe z waszej strony.
To był piękny widok.
Ucieczkę, ja pierdzielę.
Bez
Dobra.
To było dobre.
Ja śmigam jak coś.
Zombiaka.